Stoiska z ciągnikami rolniczymi, maszynami, płodami rolnymi, a także doskonała oprawa artystyczna. To wszystko w ramach drzwi otwartych Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Grabanowie. Podczas święta nie zabrakło władz powiatu, doradców i dyrektorów oraz samych rolników.
Nasi specjaliści muszą być wysokiej klasy i pozyskiwać różnego rodzaju nowe umiejętności. Natomiast bardzo wiele pozyskują z wiedzy i z doświadczeń rolników, bo to jest poziom bardzo europejski. Nasi rolnicy z Lubelszczyzny też wygrywają już konkursy krajowe i w zasadzie i w rolnictwie ekologicznym, i zwierzęcym. W ostatnim roku odnieśliśmy sukcesy krajowe i my dzięki temu doświadczeniom tych naszych rolników przekazujemy innym rolnikom. I to jest taki łańcuch, który musi być i musi to wtedy będzie przynosić no, duże efekty, tak jak to widać na naszej wsi, bo malkontenci zawsze będą i będą twierdzić, że nie wiadomo to jakby było lepiej, ale niech bądźmy szczerzy, jakbyśmy spojrzeli na wieś polską 10 lat temu, a teraz to jest kolosalna różnica.
Dni otwarte Ośrodka Doradztwa Rolniczego są doskonałą okazją do prezentowania rolnikom maszyn oraz ciągników, zwłaszcza teraz, gdy trwa nabór wniosków o dotacje na zakup sprzętu. Młodzi rolnicy do 40 roku życia mogą liczyć nawet na 100 tysięcy złotych.
To jest pozornie dużo pieniążków, a przy rozpoczęciu zakupów to się staje strategicznie mało pieniążków. Myślę, że tutaj nasze dzielne władze wywalczą dla tych młodych rolników dalsze wsparcie w postaci modernizacji gospodarstw, gdzie będzie tych pieniędzy więcej i wtedy w jakiś sposób można będzie już gospodarstwo postawić na dość dobrym poziomie technicznym.
Na imprezie prezentowały się nie tylko firmy związane z rolnictwem, bo przybyła także Bialska Fundacja Kreacja Magia Rąk.
Prezentujemy nasze stoisko. Dzisiaj mamy fajne rzeczy, które są wyplecione z papieru, czyli papierowa wiklina. I od 3 tygodni debiutujemy z pobitym recyklingowym szkłem, które topimy i uzyskujemy w tym procesie wytapiania fajne płytki do dekoracji wnętrz, gdzie można je zastosować w łazience, w kuchni, między dolnymi a górnymi szafkami na przykład. Fundacja w tym roku, tak jak w ubiegłym, robi trzeci festiwal sztuki kreatywnego recyklingu. W tym roku będzie to 14, 15, 16 sierpień. Zapraszam Państwa do udziału, do zakupu biletów cegiełek. 3 dni mega, mega wydarzeń. Między innymi będziemy malować farbami wodnymi Lamborghini, Ferrari i wiele innych atrakcji.
Niedzielne spotkanie z Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego uświetniały występy lokalnych zespołów ludowych. Impreza zakończyła się późnym popołudniem.
I za chwilę rzekłem już.